Jak wspominasz tamten czas e, bycia Miss? Czy to bardziej było wyzwanie, czy ciężka praca, czy same przyjemności?
Nie, nie, to, to było wyzwanie i też praca, e, bo mm, to biuro Miss Polonia nie było tym biurem, które jest obecnie. Tutaj z Igorem i z całą ekipą, z panią Jagodą bardzo dobrze się znamy. Wtedy akurat pod skrzydłami byłam Małgorzatę Herdę. Przepraszam, przez te włosy, bo mi tak lecą na ten. O, przerzucę je na drugi bok. Małgorzata Herde. I to rzeczywiście była bardzo taka trudna, ale konkretna osoba, z którą e, miałam okazję pracować. Ten rok był naprawdę intensywny, o tak, no bo wcześniej pracowałam jako modelka, ale rzeczywiście nie, nie było tak, że jeździłam po Polsce i E, no i trochę inne to jest wyzwanie niż bycie modelką tylko na sesji, tylko jeszcze jakby trzeba mieć mocną osobowość, żeby też sobie radzić w niektórych sytuacjach życiowych i tak też byłam wrzucona na głęboką wodę, jeśli chodzi o Miss Universe. E, to było akurat w Stanach, wtedy pamiętam, w dwa tysiące dwunastym. I, no i sobie ze wszystkim radziłam. To był taki trudny rok, ale bardzo też motywujący i nauka życia. <laughs> Rzeczywiście. I też dużo podróży. Bardzo miło wspominam ten czas przez to, że dużo osób poznałam ciekawych, naprawdę. I chodzi nie tylko w Warszawie, ale właśnie na tej arenie międzynarodowej, czyli w Las Vegas, jak byłyśmy. dziewięćdziesiąt krajów, czyli jak do jakiegoś kraju teraz wjeżdżam, to mi wracają wspomnienia z tą daną dziewczyną. Fajne wyzwanie, e, taki trochę stres mobilizujący, ale fajne jest to, że poznaje się dziewczyny naprawdę z innymi kulturami, w ogóle z innym, innymi osobowościami niż my tutaj w naszej Polsce, więc to jest fajne, to wspominam bardzo, ale to bardzo dobrze. No i też oczywiście to była taka trampolina do tego, co się stało później, prawda, Miss Polonia, więc bardzo się cieszę, chociaż to już było tak dawno, w dwa tysiące jedenastym.